E, dzień dobry, witam Was następnego dnia. Już straciłam nawet rachubę, jaki jest dzień. Czwartek. E, w kamperze jest dość dużo sprzątania generalnie, dlatego że to jest mała powierzchnia. Jak cokolwiek się wyjmie, <laughs> to natychmiast robi się bałagan. Także tutaj, słuchajcie, w tej chwili wygląda dość strasznie. E, dzisiaj się wyprowadzamy z kempingu. E, po drodze pojedziemy na hike. Taki prosty, płaski, ale do jakiegoś pięknego górskiego jeziorka. E, także zanim ruszymy, to chcę trochę tutaj ogarnąć. A i ogólnie dlatego jest tak dużo sprzątania i pakowania przed wyjazdem, bo wszystko, co stoi luzem sobie normalnie podczas gdy stoimy na kempingu, musi być w szafkach, no bo inaczej jak ruszymy, no to wszystko zacznie tutaj latać i fruwać po tym R V. E, dlatego zawsze tego sprzątania trochę więcej jest przed odjazdem, a ja w tej chwili jeszcze robię kanapki, bo idziemy na hike. On ma pięć mil, czyli tak około osiem kilometrów. E, mamy nadzieję, że Hubi przejdzie większą część tego hike'a sam, ale em, jakby takim punktem, e, gwo-, gwóździem pro-, gw-, gwoździem programu jest jezioro i zamierzamy nad tym jeziorkiem sobie zostać i zjeść lunchik, dlatego robię taki mały piknik dla nas do wzięcia na ten hike.
It's been a long, hard season. I'm feeling weary to my bones. I guess that's my reason. I packed my bags and now I'm gone. Between the sun and the deep blue sea.
Eddie, Eddie, Mommy, Eddie.
Tanned and red, flat out on a beach bed.
I don't want
Working on my fishing skills in
Eddie.
No bo założę mu kapelusz.
a little boat that I rent.
Edzio już ma oczy, widzisz?
Ain't got nothing but time to kill. No vacation's been more heaven sent. Between the sun and the deep blue sea. That's where you find me. Tanned and red, flat out on a beach bed. Somewhere between the sun and the deep.
Chciałam wam trochę opowiedzieć o paddleboardzie, tu mam ją teraz akurat zaparkowaną na plaży. To jest taka deska podobna do surfingowej i służy do tego, żeby sobie na niej stać. Ma się takie fajne uczucie chodzenia po wodzie. I jak widać, Hubciowi też się bardzo podoba. Tutaj są takie sznureczki, którymi można sobie jakieś tam klapki czy coś zabezpieczyć. Albo inne rzeczy, które się są zabierze i strasznie fajna sprawa. <laughs> Właśnie sobie tutaj po tym jeziorku Lake McDonald popływałam troszkę.
The sun in the deep blue sea.
Mamy już wieczór, jest tak około dziewiątej, dzieci poszły spać, a my tutaj mamy teraz czas dla siebie i chciałam wam pokazać, jak sobie ustawiliśmy na zewnątrz trochę mebelków. Zwykle na każdym miejscu postojowym jest taki stolik piknikowy drewniany zwykły i coś do robienia ogniska, co trzyma ten ogień w jednym miejscu. Natomiast my sobie przywieźliśmy swoje własne krzesełka i ustawiliśmy je tutaj. Ja te krzesełka bardzo lubię, one ładnie wyglądają, ale oprócz tego są bardzo funkcjonalne. One są, słuchajcie, naprawdę wygodne. Wiem, że są drewniane, można sobie podłożyć jakąś poduszkę, ale mi się na nich bardzo dobrze siedzi i plusem jest to, że one są niskie, więc ja nie potrzebuję żadnego stolika. Mogę sobie puszkę tutaj z jakimś piciem postawić na ziemi. Mamy też dywan. I z tym dywanem to ja wiem, że to śmiesznie wygląda i w ogóle po co komu dywan na kempingu. I znowu, poza tym, że ładnie wygląda, to ma naprawdę moim zdaniem bardzo ważną funkcję. Mniej się brudzi w środku kamper. Jak możemy zostawić buty, albo po prostu wyjść najpierw na coś takiego i potem dopiero na piach, albo jakieś tam kamyczki, cokolwiek tam jest akurat pod spodem, to naprawdę mniej się nosi do tego kampera. A przy małych dzieciach dla nas to jest ważne, dlatego że oni często no, na podłodze spędzają czas. E, także albo muszę dużo sprzątać, albo muszę ograniczyć brud, który tam wnosimy. Jest on też również takim trochę kocem i po prostu rano jak wychodzimy, e, jak ja na przykład robię śniadanie, Kamil się bawi z dziećmi albo odwrotnie, e, to dzieciaki sobie siedzą na tym dywanie i się tutaj bawią. Także my dzisiaj sobie spędzimy tutaj wieczorek na zewnątrz. Ja to uwielbiam latem, że można siedzieć na dworze i jest ciepło. E, I jutro e, zrobimy hike, który mieliśmy w planach tak naprawdę zrobić dzisiaj. Dzisiaj mieliśmy na niego iść, ale okazało się, że jest totalnie zapchany parking, w ogóle nie ma opcji, żeby zaparkować kamperem tam. Były miejsca dla kamperów, ale sobie samochodem normalnie zaparkowały i musielibyśmy czekać aż, nie wiem, pięć albo sześć samochodów wyjedzie, bo tyle miejsca potrzebujemy. Także się cofnęliśmy i pojechaliśmy nad jeziorko, co mogliście wcześniej oglądać. Okazało się i tak super, bo no, cokolwiek byśmy robili w tym parku narodowym, to pewnie będzie super, także nie spodziewam się tutaj czegoś, co będzie niewypałem na tej wycieczce, ale ogólnie mieliśmy plan taki, żeby też na to jezioro pojechać, tylko że po prostu innego dnia, więc wszystko jedno, udało się teraz. A jutro chcemy ten hike zrobić. No dobra, dzięki i do zobaczenia jutro.
Tata op. Tata op. Tata op.
A ten trak musi po mamie tutaj jeździć.
Buck up.
Jesteśmy właśnie na śniadanku, jemy sobie na zewnątrz. I śniadanko jest, słuchajcie, w cenie kempingu. Pierwszy raz w życiu widzę coś takiego, ale korzystamy. Jest bardzo smaczne. Jesteśmy sobie, zaraz wam pokażę, jak siedzimy. Jest bardzo mało ludzi. Wydaje się, że kemping jest pełny, ale w ogóle prawie tu nikogo nie ma. O, tu sobie siedzimy. Dzieci! Co my tam robimy?
Mommy ready?
Mami ready, tak. Eddie ready?
Eddie ready? Eddie ready? Eddie ready?
<laughs> Ojejku, ostrożnie. Tu jest kierowca. Panie kierowco? Panie kierowco? <laughs> Pan kierowca przesiadł się do fotelika do tyłu, a my pojechaliśmy na hike, na ten, który nie dotarliśmy poprzedniego dnia. Tym razem również nie obyło się bez trudów, ale w końcu dotarliśmy. Idziemy do jeziorka. I jak na razie to nie powiem, żeby to się dobrze zaczęło. Najpierw cztery godziny nam zajęło dojechanie tu. Znalezienie miejsca parkingowego, więc katastrofa.
Wet.
No. No i nam deszcz zaczął padać. <laughs>
Wait.
No.
Wet.
Wet. Ale Hubi is not wet. Bo masz daszek, prawda?
Wet.
No. Masz mokrą główkę? Wet or dry?
Day.
No właśnie, masz daszek.
It's not mean bubbles.
Aha. Jesteśmy. Deszcz nadal pada, ale mamy jeziorko. O, takie ładne jeziorko. Wow. Wow. Wow.
You keep me going back to those days, capable of keeping track of how many nights could pass. Cheap motels and driving fast, and the radio playing our soundtrack. Broken love, tequila and bluegrass. Evenings just like movie scenes along the roads in Tennessee, dreaming of what we could be. From the back of your dad's red truck. No one thought I was gonna make it. No one believed I'd take the time for realizing my own dreams And taking care of you and me.
Bye bye.
Yeah. I knew we were always gonna make it.
Chłopcie sobie patyczki znalazł. <laughs> No to wszystko okazało się super. Jak zwykle chyba tak trzeba zakładać, jak jest moment y, kiepawy. E, wyszło słońce, <laughs> posiedzieliśmy nad jeziorkiem, tak jak mieliśmy siedzieć. Niepotrzebnie się złościłam. E, przeszliśmy w plecakach trochę teraz, bo chłopcio jakiś był marudny. E, no i tak też chcieliśmy trochę przyspieszyć, bo już się późno zaczyna robić i zaraz Hubi idzie sam. To jest taka część ścieżki, ona ma tak z pół mili, czy jest jakiś niecały kilometr, e, która jest w ogóle dostosowana do wózków. Więc wzięliśmy tu parę osób z wózkami, ale to jest tylko część taka dolna, tutaj taka pętelka mała, e, wzdłuż tej rzeczki, e, z mostem na środku pętelki. E, my chcieliśmy dojść do jeziorka, także <laughs> wiązało się to z e, takim pięcio i pół milowym hajkiem, czyli około tam, nie wiem, osiem kilometrów, coś takiego łącznie. Dzisiaj mamy kolejny e, dzień spokojny na kempingu. E, jako że jesteśmy na kempingu, w którym jest dużo atrakcji dla dzieci, e, to korzystamy i właśnie idziemy na jedną z nich, którą jest petting zoo, czyli takie zoo z małymi zwierzątkami, które można głaskać, karmić. Jesteśmy w części farmowej. Tam jest sianko i są kucyki! Oni nazywają kucyki mini horses? Czy to jest coś innego niż kucyk? O, zobaczył jedzonko. Nakarmisz konika? Zobacz, musisz sobie chłopcu na rączkę nasypać. Chodź, otworzymy torebeczkę. Płasko na rączce mu powie, tak połóż. O, to on sobie weźmie z swojej rączki sam.
Zjadł. Oddaj.
<laughs> A, jest osiołek i koniki. <laughs> Edzio. <laughs> One tata, one Hubie, one Eddie. Taki slow-mo zrobię. <laughs> Prawie! Jeszcze raz. Uwaga. Yeah! <laughs> Podoba się rowerek Hubi? <laughs> Zobacz, jak tam śmigają.
Najadłeś się już? Okej.
Fajnego kempingu ciąg dalszy. E, mamy pizzę na miejscu. E, dochodzimy do wniosku, że dużo bardziej wolimy takie kempingi, które są w lesie po prostu, a nie na jakimś takim polu sztucznie zbudowanym i po prostu miejsca podzielone jak od linijki. Przyjechaliśmy do ośrodka narciarskiego. E, jest trochę dymu niestety, zaraz wam pokażę, ale ma się przeczyścić po południu, dlatego że wiatr zmieni kierunek. Także na razie jedziemy sobie tutaj na dół pod gondolkę, tam są różne atrakcje dla dzieci, a po południu jak się przeczyści, to wjedziemy sobie gondolką na górę.
Mommy, oh.
Tu już się tak przeczyszcza w miarę.
Mommy, oh.
Wysmarowaliśmy się kremami, ubraliśmy i idziemy.
Oh. Bye bye.
Bye bye. Mamy wszystkie bileciki. Chłopcie już pobiegł. <laughs> Nie da się go opanować po prostu. Jedziemy sobie krzesełkiem. Aż tak wysoko nie jest, jest tak akurat. Zobaczymy tam za nami. Fajnie jest, Hubi? Too high? <laughs> Jedzie w nosidle, a chłopcio mama go trzyma kurczowo, także się cała spociłam. E, nie wiem, jak damy radę wjechać na narty, jak już zaczniemy na nartach jeździć z dziećmi, ja po prostu będę się bała mega.
It's the right time.
No too high jesteśmy.
You. Eddie.
Thank you, Hubie.
It's Eddie, Mama.
To jest woda Edzia, tak.
Wracamy z działkiem na drzemeczkę.
What?
Hubi został z tatą yy, na zjeżdżalni, ale zaraz do nas przyjdą, bo już jest prawie pierwszy, jakiś lunchek by się przydało zjeść. Także my robimy przerwę z Edziusiem. Tutaj sobie zaparkowaliśmy. I dobrze, <laughs> że byliśmy na tyle wcześnie, bo już się cały parking zapełnił. Ktoś stanął za nami. Jestem ciekawa bardzo, jak my wyjedziemy.
Schłodziliśmy się troszkę.
No, no,
Teraz zrobiłam sałatkę dla nas.
I know.
Chłopcy jedzą makaron. Przynajmniej próbują jeść. I zaraz po krótkiej przerwie Eddie miał drzemkę. Idziemy dalej i będziemy zjeżdżać gondolką. Mam nadzieję. <laughs> Zobacz, jakie jezioro, widzisz?
Big Lake.
Big Wawa!
Ale Big Wawa.
No.